Farewell, ashen one.
Yeah. Znam historię, gdzie mordeczka grałby wygrać życie. Kończył na ulicy, to paradoks, bo chciał grać na stricie. Brały matki i ojcowie będą brać dzieciaki. Stanąłeś przed mostem, spaliłeś go jak Lifrosa grasik. Ty, kotek kurwa, wstań może od tego blatu.
Nie wiem, odwraca się i dostaje, no nie.
To już czwarty dzień, zaraz wypierdolą cię z etatu. Co tydzień nowy perfum, a znają mnie po zapachu. Małoletnie, małolaty, co je wkurwia tatuś. Yeah, się gra, się ma, się tańczy. Wjeżdża gotóweczka, której nie chcą widzieć banki. Gdzieś tam usłyszałem, że mówią, że gram jak smart. Dobrze wiem, że nie chcą bifu, bo wiedzą, że gram jak fałki. E, młoda kręci bajer, że ten typ jej nie wystarczy. Wpadaj na aferkę, będziesz miała problem z bańki. Zobacz, co ja robię, jak się tańczy po trzech winkach. Pierdolony dolar cały czas o nim kurwa rozkminka. Yeah, źródełko zarobku, nie dam się od niego odciąć.
Yeah, I'm sorry.
A portale mnie nie lubią, ale dawno wzajemnością.
I dziwnie się gra szesnaście na dziewięć.
Skoro tyle lat się trzymam, to znaczy, że gramy ostro. Twoja młoda u nas siedzi i jest kurwa gorzko, gorzko.
Bo wolałem to, jak Mateusz gra i chuj.
Yeah. Znam historię, gdzie mordeczka